dwieście pięćdziesiąt tysięcy na tydzień. E, liczbowo to jest tak, że sto dwadzieścia e, mil kwadratowych w Los Angeles County, to nie wydaje się jakoś specjalnie dużo, no ale to jest tysiąc pięćset pojazdów e, i e, dodają dwa tysiące kolejnych i robią, uwaga, w ogóle wyciągnąłem tą liczbę, nie weryfikowałem jej, ale wygląda kosmicznie, dwieście pięćdziesiąt tysięcy rajdów na tydzień. Rajdów w sensie przewozów, o nazwijmy przewozów po polsku. dwieście pięćdziesiąt tysięcy na tydzień. To jest naprawdę, naprawdę sporo. I czyli to jest jakiś mimo wszystko pokaźny kawałek ruchu tam w tym, w tym, w tym dystrykcie, w tym, na tym obszarze. E, no więc e, oczywiście to jest początek. To się ma dopiero skalować, to ma dopiero zapewnić Waymo globalny sukces z czasem. I Elon też chce swoją działkę. On mówi od dawna o odpaleniu robotaxi na Tesli, ale do tej pory tylko mówił, więc teraz zrobił w końcu. I słuchajcie, chyba w zeszłym tygodniu okazało się, że odpalili jakieś tam limitowane, e, limitowanego pilota zwykłego płatnego robotaxi. Zwykłego płatnego, co to znaczy? Czyli to nie są wewnętrzne testy, tylko każdy z ulicy może sobie tam, no prawie każdy z ulicy może sobie tam skorzystać.
Fixed fees affair, tak.